Cześć kochani, e, witajcie w part dwa pozdrowień, e, poz, gdzie pozdrawiam moich widzów, co napisali pod postem. Jak niektórych nie pozdrowiłam, ponieważ napisali po dwudziestego szóstego grudnia, no to przepraszam, ale wcześniej nagrywam, dwudziestego szóstego grudnia nagrywam. Dobra, pierwsze. Pozdrawiam Na-, Nadia Lemach, takie coś, Q jeden N. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Jeszcze dużo tego zostało, chyba tak około połowę. Y, dobra. Pozdrawiam Hanię, nazwa na YouTube, na, na Natalia Y, Y pięć L. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Dobra, następne. Marcheweczka, podłoga sześć osiem dziewięć. Bardzo Cię serdecznie pozdrawiam. <laughs> Ogólnie, jeśli ktoś podliczy, ile razy powiedziałam w tym filmie pozdrawiam serdecznie.
Ogólnie. Albo ogólnie.
Dobra, albo ogólnie, no to, y, to y, wygrywa o, y, kom, o, ode mnie na swoim filmie, więc napiszcie mi pod nowym shortsem, na przykład jeśli wrzucę ten film.
To ogólnie.
Dobra. Kuro miast taść. Pozdrawiam Cię. <laughs> mm. Olix, podłoga oficjal. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Kogo teraz pozdrawiam? Zosia Leze, Lezek cztery pięć sześć cztery. Bardzo Cię serdecznie pozdrawiam. Tyle jeszcze tego jest, więc naprawdę dużo bardzo Wam dziękuję. Natka podłoga trzy trzy siedem. Bardzo Cię serdecznie pozdrawiam. Mm. Cute podłoga Dżęziara. Pozdrawiam Cię. Okej, okay. Dobra. Nas, następną osobę pozdrawiam. Monika Korbońska cztery dwa zero osiem. Pozdrawiam. Poz-, pozdrawiam Cię, Monika, bardzo serdecznie. Mm, pozdrawiam Wiktoria Podłoga Pushin. Pozdrawiam Wiktorię. Yy, Kitty Lenka. Pozdrawiam. Czyli po prostu pozdrawiam Lenkę. Mój tato ogląda kabaret, więc napiszcie mi, czy wasi, wasi rodzice albo tata po prostu lubi ogląda, lu, lubią oglądać kabarety, bo mój uwielbia. Yy, Li, yy, Lila i Mach dziewięć siedem dwa. Pozdrawiam Lilę. Mm. Haniek z podłoga Shark. Pozdrawiam Cię. Pozdrawiam Haniek z podłoga Shark, czyli Hanię w sumie.
Oliwcia. Kropka, co coś. Pozdrawiam Cię. Dobra, następne. Van, Van Cixon. Czyli taka podobna nazwa do Ancixon, więc bardzo ciekawie. Pozdrawiam Van Cixon. Jeszcze zostało ponad połowa. Yy, fanka zielonego koloru siedem dwa zero siedem. Pozdrawiam fankę zielonego koloru. Bardzo ogólnie macie ciekawe nazwy. Yy, Lena Pietrzalk Ty i ty z w a. Pozdrawiam Cię. Jak od razu mówię, jak kogoś źle przeczytam, to bardzo przepraszam. Dobra. Akro podłoga Julka, czyli pozdrawiam Julkę. Ej, pozdrawiam, ale nazwa kanału na YouTubie niestety się nie rozczytam, ale tu macie. Nie wiem, czy się rozczytacie z mojego pisma. Poczekaj. <laughs> Kochani, musiałam zastopować, bo przypadkiem mi się zachciało beknąć. Dobra, tak. Sylwii dziewięć siedem trzy, czyli pozdrawiam Sylwię. Okej, następna osoba. Zulwia, podłoga piesek. Znaczy takie coś pod, y, piesek. <laughs> Pozdrawiam Zuzię, w sumie tak można w, w sumie to nazwać. Dobra, następne. Moja Orłowska jeden dwa pięć siedem. Pozdrawiam. Co? <laughs> Dobra. Yy, pozdrawiam Nika Podłoga Games. Takie coś, jeden dwa G. Nie wiem w sumie jak to powiedzieć. Powiedzcie mi, jak napisać takie coś. O, takie coś. Pauza? Nie. Tak, pauza? <laughs> No nie wiem. Dobra. Judytka dwa zero trzynaście. Mm, Leno pie, piątka. Pa, y, pauza cztery zero. Dobra, następna osoba. Borek z G K. Nie, R. Pozdrawiam Cię. No już w miarę mało zostało. Piotr, pauza, E, B, Y. E sześć Y. Tak chyba. Albo B, albo Y. Ym, Laleczka Czukę. <laughs> Pauza, Sychy i. Bardzo kreatywna nazwa. Ma się zaśmiała z tej nazwy, więc bardzo kreatywna nazwa. Y, dobra. Wojtuś numer jeden. Pozdrawiam Wojtuś numer, y, numer jeden. I jak coś, to tutaj napisałam. Tutaj y, na przykład, gdzie ktoś ładnie napisał, coś długiego napisał albo coś minęło, miłego, no to napisałam tutaj i tu napisałam bardzo ładnie napisał. Więc pozdrawiam Cię bardzo i to bardzo serdecznie. Yy, Wojtka pozdrawiam. Dobra.
Następne Katarzyna. Katarzyna Dysza K T osiem jeden cztery. Na początku myślałam, o nie, moja pani od matematyki Katarzyna, bo ma tak na imię. Nie powiem jej nazwiska, no bo y, nie chcę udostępniać jej po prostu informacji takich, wiecie, prywatnych trochę. Y, Oliwa. Y, o, <laughs> Przepraszam, Oliwia przez takie, jak to się nazywa? V? Tak?
Przez V jak Wiktoria.
Tak. Y, ten. Yy, Spacja Oliwek. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie i przepraszam za błąd, że przeczytałam Oliwa. <laughs> Dobra. Pushin, podłoga, tubę. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Już ostatnie zostały, więc wiecie. Smutek. Pushin. Bardzo dużo osób lubi Pushina, bardzo mnie to cieszy. Yy, pod, jak to? Pauza. Yy, I pięć I. I. Widzicie to? I. <laughs> Dobra, następna osoba to jest Gosia K K A. K K Q. Dobra. Ostatnie karteczki. Tutaj. Niebieski króliczek jeden sześć pięć. <laughs> Dobra. Ospadła mi. Pozdrawiam osobę. <laughs> Alicja. Alicja, pozdrawiam, a jej nazwa na YouTube to jest Alisa A, Al i S H A Oficjal jeden jeden. Więc wpadajcie do niej, bo mi właśnie napisała, żeby wpadali widzowie, więc wpadajcie do niej. Może jeszcze to znajdę. Dobra, tutaj może się rozczytacie z mojego pisma. Wpadajcie na ten kanał. Teraz tutaj pozdrawiam ja i Tuptuś. Pozdrawiam bardzo serdecznie ten kanał. Yy, dobra, i tutaj jest, już Wam powiem, heart, czyli serce, cztery I W L I T K, Witka, Q cztery. <laughs> Tak jakby nagle, jakby, mm, jakbym się ten, jak to się nazywa? Takie, żebym się zamroziła jak Elza. Ogólnie wczoraj oglądam Elzę. Elza, Kraina Lodu dwa, Mega Sigmastic. Yy, o, Oliwia, yy, pauza, Kyky. Czyli może z Krakowa, bo taki jest skrót Kyky, albo Kyry, Ky. Tak? Chyba. Dobra. Yy, Zosia, pauza dziewięć dwa cztery, pozdrawiam Cię. I Aga trzy trzy zero jeden, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. I ostatnia osoba na dziś. Spadło mi. Dobra, jest. Jest. Ostatnia osoba. Kto to jest?
A Dziorek. Pozdrawiam bardzo serdecznie Adziorek i dziękuję. <laughs> Dziękujemy za ten odcinek.
I pozdrawiamy wszystkie osoby, które oglądają Anię.
Tak, i bardzo dziękujemy za tak li- dużą liczbę osób, które mnie oglądają.
Że... I, i pozdrawiamy wszystkich, którzy, którzy nie zostali pozdrowieni na tym filmiku.
Dobi... Tak.
Życzymy Wam u, u świąt i szczęśliwego nowego roku.
Wesołych świąt Nowego Roku.
Całuski, pa, pa.
I jeszcze chciałam dodać, <laughs> jeszcze <laughs> chciałam dodać, nie pamiętam, chciałam dodać to, że do dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku wbija, wbijamy mi sto tysięcy, to jest mój, tak, subskrybentów, to tak.
Subskrybentów. Prezent na urodziny dla Ani.
Bardzo dziękuję, pa!
Dziękujemy, pa. Pa.